Aj, aj, szkoda, szkoda, Darek. Byłeś bardzo bliski zdobycia punktu. Darek, jaki wynik? 5-4 dla Darka i 15-40 w gemie. I bardzo ładne minięcie Darka po prostej. Kai nie zdążył do piłki. 3-4 i 5-4 w setach. Out, drugie podanie. I siatka. I mamy stan po 40. No, dwie piłki dzielą Darka od zwycięstwa w meczu z Kajem. Zobaczymy, czy Darkowi uda się już teraz wygrać. Tak! Kolejny punkt dla Darka. Jeszcze tylko jeden punkt i będzie po meczu. Przewaga Darka i 5-4 w gemach. Solidny serwis Darka. Tak! I mamy kolejnego finalistę, drugiego. Darek Guziołek w finale spotka się z Chrisem Wenzelem, z wychowankiem. No, ciekawy finał. Będzie pewnie bardzo wyrównany.
Darek bardzo się ucieszył z wygranej. No i po raz kolejny w finale w swoim turnieju. Darek, powiedz coś.
A oczywiście, że powiem.
Jak tam twoje odczucia po meczu?
Wygrałem ciężki półfinał przeciwko mojemu serdecznemu przyjacielowi Kai PRASEL z Niski.
Tak, widzieliśmy. O.
Grałem źle. Grałem źle. Grałem źle. Ale nie poddałem się, biegałem, serducho, dusza <laughs> i wygrałem 6-4.
Tak, tak. Tak.
Cieszyłem się jak dziecko, ponieważ nie zasłużyłem sobie na wygranie tego meczu. Tym bardziej się cieszę.
Tak, tak.
Wow, jak Federer!
I witamy Ciebie w finale, tak?
Tak jest. Dziękuję pani Tomku, kamerzysta. Tomek Sawicki.
Ja również. Tak. <laughs>